Dzień dobry, witamy Państwa bardzo ciepło i serdecznie na kanale Literaccy.
Literaccy.
Dzisiaj przychodzimy do Was z książką, którą już Wam troszeczkę pokazywaliśmy na Instagramie. Elly Conway, Argylle. Za chwileczkę, dosłownie za kilka chwil, premiera filmu, który zagości na jednej z platform streamingowych, więc może dobrze będzie, Szanowni Państwo, zanim obejrzycie film, pokusicie się po prostu o przeczytanie książki.
Ale ja mam takie właśnie zapytanko do Was, w zasadzie takie, które się często przewija gdzieś tam w domyśle, a mianowicie
Co lepsze?
co pierwsze, co najpierw robicie, czy najpierw czytacie, a potem oglądacie, czy robicie dokładnie odwrotnie? Jak to się ma do, do obrazu, który później na przykład dostajecie w jednej albo w drugiej formie? Bo to jest takie pytanie, co było pierwsze, jajko czy kura? No oczywiście w tym przypadku napisano książkę najpierw, a później zrobiono z niej film i pewnie tak to się dzieje w większości przypadków, ale może ktoś, ktoś odwrotną pre- preferuje sytuację.
My raczej sięgamy najpierw po książkę, a dopiero później tak oglądamy ten film. Słuchajcie, premiera tej książki była dosłownie tydzień temu, dwudziestego czwartego stycznia. I od razu parę ciekawostek na początek, zanim opowiemy o tej książce, muszę Wam zdradzić. Bowiem, szukając troszeczkę i grzebiąc w internecie, ta książka powstała jakiś tam czas temu. Natomiast, jeśli dobrze przeczytałem, możecie mnie poprawić, nikt tak naprawdę nie wie, kim jest autor, autorka, która napisała tą książkę, Elly Conway.
Oj, uwielbiam takie rzeczy.
Tak naprawdę tutaj na tyle książki jest takie zdjęcie, widzicie, troszeczkę zamazane, ciemne.
Budu- buduje napięcie.
I w internecie doszukałem się takich teorii spiskowych, że tak naprawdę to ktoś, kto jest na tym zdjęciu, niekoniecznie jest autorem, autorką tej książki. No także też ciekawe. Być może dlatego, bo to jest sytuacja książki absolutnego takiego thrillera szpiegowskiego.
Czyli Bond.
No właśnie. I mówiąc tutaj o Bondzie, bo też na, na tyle książki, no właśnie ktoś tam recenzuje i to naprawdę takie znakomite, znamienite postaci porównują ją troszeczkę do książki, do Fleminga właśnie, do jakichś takich właśnie agentów, którzy już istnieją.
Jest Bond?
Moim zdaniem to nie jest aż taka książka, ale aż mam na myśli, że to nie jest tak troszeczkę oderwane od rzeczywistości.
Okej.
Oczywiście jest, tutaj są piękne, brawurowe akcje, ale to nie jest sytuacja, że James Bond, a nasz tutaj e, główny bohater Argylle, e, skacze z helikopteru e, do morza, w którym są krokodyle i rekiny i w ogóle się wydostaje biegnąc po ich grzbietach. Nie, tutaj jest to bardziej... E, mhm.
Pozwól, że ci przerwę, zacznij od początku, a potem podyskutujemy.
Dobra. Kim jest nasz główny bohater? Nasz główny bohater żyje sobie w odległym azjatyckim kraju, odrobinę beztrosko, oprowadzając wycieczki turystyczne po lasach, po równinach.
Ale ma bardzo niesamowitą historię. Historia dotyczy jego rodziców, którzy, nie mówiąc mu tak do końca i właściwie do ostatnich chwil swojego życia, on nie wiedział o tym, że jego rodzice są tak naprawdę przemytnikami narkotyków. W związku z tym e, on jest na celowniku takiej zorganizowanej grupy przestępczej działającej na tych terenach kraju azjatyckiego i e, no też e, dowiaduje się, że to ta organizacja zabiła jego rodziców. Wskutek mm, pewnych działań, a tak naprawdę jakiegoś testu, dostaje się pod skrzydła C I A. No i zaczyna szkolenie. Nie od razu.
Czyli jest po drugiej stronie barykady.
Tak. E, znaczy nie, on nie, nie brał udziału.
Mhm.
Natomiast dostaje się i e, rzeczywiście decyduje się w pewnym momencie odbyć to szkolenie C I A, bo e, no, być może to jest droga nie tyle co do pomszczenia rodziców, ale co drogi jakąś, e, którą obiera w swoim życiu. Jednocześnie szybciutko biegniemy do innego kraju, do Rosji, gdzie mamy tajemniczą postać Fiedorowa, który tak naprawdę ma aspirację zostania prezydentem Rosji, a właściwie chce powrotu Związku Radzieckiego i żeby to, tak, i chce, żeby to zdobyć, ogłasza w, w telewizji rosyjskiej, że odnajdzie bursztynową komnatę jako taki symbol, że odnajdując to, przywróci wielkość właśnie Rosji.
Czyli troszeczkę to takie przeniesione jest.
No i dobra. I zaczynają się te dwa wątki bardzo blisko ze sobą przeplatać. Dodatkowo mamy sytuację, jak to pewnie w C I A, że gdzieś tam czai się zdrajca. I teraz, czy ta akcja, która związana jest z sabotażem, albo raczej z tym, żeby nasi bohaterowie, nasza grupa operacyjna C I A odkryła pierwsza tą bursztynową komnatę, nie pozwalając em, kandydatowi na prezydenta Rosji to zrobić, to, to tam mamy bardzo wiele różnorakich tajemnic. Dodatkowo, wiecie, taki wątek oczywiście tych postaci psychologicznych, każdy coś tam nosi w kieszeniach. Dodatkowo mamy troszeczkę taki rąbek tajemnicy, jak te szkolenia się odbywają i dlatego cofam się do wcześniejszej wypowiedzi, kim jest nasz autor, bo tak nam się wydaje, że on mógł, tak, on specjalnie może, o specjalnie albo napisała, albo napisał tą książkę osoba, która no gdzieś być może z jakąś agencją miała do czynienia.
Może być związane ze służbami? A tak jak czytałeś ten opis tych szkoleń, to wydaje ci się on prawdopodobny.
Słuchajcie.
Oczywiście to jest tylko hipoteza, ale zapytuję Ciebie, jak w twoim mniemaniu i odczuciu?
Słuchajcie, to tak do końca, no nie wiem, bo jeszcze nie brałem udziału w takich szkoleniach,
No coś ty, myślę, że już to za tobą.
ale no coś w tych szkoleniach jest, dlatego też mówię, że to nie jest takie bondowskie bardzo. Oczywiście jest to wybuchowe, dużo jest różnorakich fajerwerków, ale one nie są tak oderwane od rzeczywistości. Tak? To jest taki człowiek z krwi i kości, bardziej z jakimiś tam własnymi problemami, który współdziała w grupie, ale jednocześnie jest to bardzo przygodowa rzecz. Ja, jak nie wiem, czy wiecie, bo też opowiadaliśmy o różnych książkach, opowiadaliśmy o książkach Micka Harrona, Kulawe konie. Ja jestem fanem również tamtych książki, tamtych książek, tamtych części. Tutaj właśnie spodziewając się filmu, mam nadzieję, że on sprosta wyzwaniu, bo rzeczywiście jest obrazowa i, jako ciekawostkę Państwu powiem, przez chwilę odwiedzamy również nasz kraj.
Okej.
Dlaczego? No to Państwo e, możecie się e, sami dowiedzieć, czytając tą książkę, ale jeszcze Wam powiem, że, no też Wam nie powiem, czy ta bursztynowa komnata została odnaleziona, bowiem cały czas i nie tylko, na całym świecie jej szukają, bo to zjawisko ogromne, ponoć ósmy cud świata. Wiemy, że zaginęła w okresie drugiej wojny światowej, a właściwie została wywieziona gdzieś, nie wiadomo gdzie. Źródła podają, że może być we Francji, może być gdzieś tam w tych tunelach pod Wałbrzychem.
No, ja myślę, że jacyś bogacze mogą mieć tą komnatę gdzieś tam schowaną.
A może już dawno zdobił, ale to jest, wiesz, to jest pięćdziesiąt metrów kwadratowych.
No i co? A co to, jak oni mają tam willę, żeby schować te pięćdziesiąt metrów kwadratowych?
No, no może jest, my tego nie wiemy.
Na czarnym rynku sprzedane.
Tego też nie wiemy i, i tutaj te poszukiwania trwają. Ale jeszcze chciałbym Wam o jednej rzeczy powiedzieć odnośnie tej książki. To też jest sytuacja, że ta postać, e, która aspiruje do bycia prezydentem Rosji, jest tak napisana, tak jak my dzisiaj postrzegamy trochę Putina. Tak? Czyli złola, który nie pozwala zbliżyć się do siebie.
Mhm.
Bardzo dużo jest takich analogii.
Buduje te bariery takie.
Nie dotyka tutaj nasz kandydat na prezydenta, nie dotyka w ogóle gazet, które ktoś inny dotknął. Nie zbliża się na odległość poniżej dwóch metrów do drugiej osoby.
Mhm.
Jest przewrażliwiony na punkcie bezpieczeństwa. Ma też piękną żonę i właśnie ta żona też jest takim nie do końca um, oczywistym bohaterem. Chyba tam skrywa jakąś tajemnicę, to znaczy ja już wiem, ale Państwu nie powiem. E, też te brązoletki, które mają, które nosi, które są tam kupywane za miliony dolarów, mają nam podpowiedzieć być może, gdzie ta bursztynowa komnata jest, ale postać tej kobiety jest też oho, ho, No, niebezpieczna i dziwaczna.
No i ja mam takie, ja mam takie skojarzenia a propos tej książki.
Tak, tak.
Ja jej nie czytałam, Daniel ją przeczytał i postanowiliśmy właśnie taką formułę sobie wprowadzić, żeby to było na zasadzie takiego zachęcenia i wywiadu też, dlatego ja będę zadawać Ci pytania w imieniu e, widzów Was.
Widza. Widza.
E, mam takie skojarzenia trochę z Harrisonem Fordem e, i trochę poszukiwaniem e, Zaginionej Arki, tak, troszkę jak tak, jak tak mówisz.
Hmm. Zaginionej Arki?
Czy, czy to moje strzelanie jest na oślep, czy raczej kierunek jest taki troszkę odpowiedni?
Słuchajcie, no, wydaje mi się, że ta mistyczna tajemnica związana z bursztynową komnatą, no jest też taką, taką, wiecie, ideą fix wielu poszukiwaczy, wielu odkrywców, wielu pasjonatów przyrody. No sami wiecie, co się działo, jak ogłosili, że złoty pociąg został odnaleziony, tak?
No, ale nie został.
Tłumy ruszyły, no ale nie został <laughs> oczywiście. Natomiast e, jest to przygodowa bardzo rzecz. Ona jest też taki dosyć e, bardzo przyjemny sposób napisana, bardzo taki lekki, wkręcający, e, że no, biegniemy za tymi bohaterami, chcemy wiedzieć bardzo.
Mhm. A zaskoczki są jakieś?
Tak, jest bardzo wiele takich może plot twistów to może za duże słowo, ale takich wywrotek jest, tak jak chyba powinno w takich szpiegowskich powieściach być, bowiem tutaj no, nasi bohaterowie nie są tacy zero-jedynkowi i te tajemnice, które skrywają, bardzo mocno rzutują na tą akcję, bo no wiecie, no, w końcu kogoś trzeba obdarzyć zaufaniem, a kiedy ja czytam i myślę sobie, a może ten przełożona, ta przełożona naszego tutaj tajnego agenta też współpracuje z tymi Rosjanami i takich rzeczy jest sporo w tej książce, ale jest to napisane bardzo sprytnie, bardzo tak inteligentnie, błyskotliwie.
Okej. Okej. Mhm.
Oczywiście tam różnego rodzaju docinki co do wyglądu naszego bohatera też są. My widzieliśmy już, jak będzie wyglądał, bo są teasery gdzieś już w internecie, jak będzie ten film wyglądał, więc z tego opisu tutaj w książce rzeczywiście no ma to swoje przełożenie na obraz i naszego głównego bohatera.
No ciekawe. Ja wiesz co, powiem Ci, ja chyba też czytałam Kulawe, Kulawe Konie, chyba jedną część yy, i też mi się podobała, natomiast ja zawsze się zastanawiam, yy, do mnie bardziej przemawiają thrillery, kryminały jakieś takie, wiesz, a trochę mniej stricte sensacja.
Mhm, pamiętam. Mhm.
Natomiast yy, sensacja jest czymś takim, co mnie absolutnie pobudza, do, znaczy inaczej, trochę usypia moją głowę, że ja się w to wciągam, żeby dać sobie taką fantastyczną rozrywkę.
Mhm. Tak, słuchajcie, no to jest absolutna rozrywka i, i nie można tej książki traktować inaczej, natomiast ona zapewnia, zapewnia nam adrenalinę, no pobudza naszą ciekawość, jednocześnie, bo to też chciałem powiedzieć, w pewnym momencie się bardzo mocno zakręciłem, aż chciałem pisać do wydawnictwa, mówię, szanowni państwo, w tej książce jest absolutny błąd.
No. Błąd.
Tak, bowiem w pewnym momencie wkraczamy w Tatry.
I tam jest z Doliny Chochołowskiej opis tam do Doliny Kościeliskiej. Ja mówię, tu jest błąd. Ale oczywiście autor na, na tyle książki wszystko wyjaśnia, także spokojnie.
Wyjaśnione.
Nie denerwujcie się czytając tą książkę, że tu są jakieś błędy topograficzno-geograficzne. Zresztą e, literatura e, tego rodzaju oczywiście może sobie pozwolić na pewnego rodzaju innowacje. Dlatego polecamy Państwu tą książkę, e, tę książkę oczywiście, tak, mówię z błędem.
Tę książkę. Darku, pozdrawiamy Cię bardzo serdecznie i dziękujemy w imieniu Daniela.
Polecamy tę książkę e, Państwu, polecamy ją e, osobom, które chcą po prostu troszeczkę mieć tej adrenaliny w domu i przygód.
Nie, bo to w domu na kanapie to jest super, wiecie, to wtedy można czytać o najstraszliwszych rzeczach, najwspanialszych przygodach, przykryć się kocykiem, wziąć herbatkę czy kawę i no tak można, no...
No, i myśleć, tak, i myśleć całe szczęście, że my nie jesteśmy w pędzącym samochodzie, do którego strzela czterech ochroniarzy z Rosji.
Czy też w pociągu.
No, bo to może być bardzo niebezpieczne. Ciekawy jestem też, szanowni państwo, czy wy doszukacie się jakichś tajemnic związanych jeszcze z tą książką. Ciekawy jestem, czy czekacie na film i tak jak Małgosia mówiła, co pierwsze, książka czy film. My jednak pozostaniemy zawsze przy książkach. Zatem, szanowni państwo, żegnamy się z wami. A, pytacie o Edgary.
Edgary będą. Ja, może ja to powiem.
Będą. Dobrze.
Pozwól mi, że ja powiem.
Tak.
Słuchajcie, Edgary to ja. Trochę je opóźniam. Opóźniam je z prostej przyczyny. Pierwszy egzamin, praca i organizacja, psychologia oczywiście w plecy. Pierwszy. To wiecie, jak się startuje z takiej pozycji. Właśnie dostałam dzisiaj rano informację o psychologii klinicznej, do przodu. I to tak grubo do przodu, więc generalnie myślę, że czwóreczka będzie spokojnie. Teraz mam sobotę. Praca i organizacja, powtórkę. Jak nie znam, będę miała powtarzany przedmiot. Bardzo bym tego nie chciała. Statystyka i metodologia również w sobotę, czyli dwa egzaminy. Statystykę mogę trochę polec, więc ją czytam, ale bez takiego jakiegoś mocnego natężenia. Oczywiście bardziej zależy mi na pracy i organizacji. I w niedzielę psychologia edukacji, co oznacza nie koniec. Nie, nie, nie. Za tydzień psychologia poznawcza, a teraz jeszcze kończę rozmowę psychologiczną, czyli robię tak zwany transkrypt i będę pisała do tego raport. Ada, moja rozmówczyni cudowna, bardzo dziękuję za chęci i pozdrawiam Cię, że byłaś moją pierwszą życiową rozmówczynią.
Dlatego, szanowni państwo, e, musicie jeszcze chwilkę poczekać. Małgosia, Małgosia musi to wszystko przejść.
Bardzo, bardzo prosimy o wyrozumiałość, cierpliwość.
My, ja też tyle, ile możemy, tutaj wspieramy ją, dając jej tę, tą przestrzeń e, do nauki po prostu.
Do nauki po prostu, tak. A rzeczywiście się przykładam, tak mogę powiedzieć, że naprawdę mocno.
Jasne. Mocno. Dobrze, zostawiamy Państwu pod filmem, w opisie filmu link do zakupu tej książki, którą naprawdę bardzo ciepło Wam polecamy. Mam nadzieję, że zobaczymy się już za parę chwil i zawsze o tych książkach będziemy rozmawiać. Trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się zdrowo.
Cześć.
Cześć!